Siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Sizar, a to jest już kolejny odcinek z Minecraft Skywars. Okej, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na pierwszej arence dzisiejszego odcinka. Chciałem z góry was przeprosić za to, że tak długo nie pojawiają się odcinki na moim kanale. Już praktycznie od ostatniego odcinka minęło tydzień, ale jak wiecie, już jest zakończenie roku szkolnego. No praktycznie nie jest jeszcze zakończenie roku szkolnego, ale już zostało miesiąc, więc trzeba się brać wszystkie oceny, jakie są w dzienniku, żeby nie było jedynek. Jedynek? What? Nie no, chyba nie macie jedynek, no nie? Ja nie mam, ja nie będę miał, spokojnie. Nie, dwójek też nie będę miał. Na razie mi się żadna dwójka nie planuje, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, musimy tutaj już lecieć, wychodzimy stąd, z tej dżungli. Kurczę, gdzie jest jakiś typek pierwszy? Pierwszy lepszy typek to jest tutaj. A więc my zrobimy takie... Kurczę, mogliśmy... O, dobra, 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 dobra. O, friksu, friksu. Dobra. Jemy sobie refhila. I możemy lecieć zaraz dalej cisnąć. Tak? Już mamy 1620 monet i chciałem was, ziomeczki, przeprosić za to, że będę lamił, lecz no, na razie teraz to jest za dużo czasu nie spędzam nagrania w Skywarsy. Gram teraz w różne inne tryby, na przykład na Survivalu gram. Survival. Jest, jest, tak. I napiszcie mi w komentarzu, jaki byście chcieli tryb następny. Oczywiście z Minecrafta. Tylko nie piszcie jakiś, nie wiem, jakiś taki, które będę znał najlepiej. O, a to tutaj jest typek jeszcze. Dobra, to ja mu zaraz tutaj pokażemy mu, gdzie raki zimują. Albo on nam. Dobra, mniejsza o to. Zobaczymy. Może nie zginiemy od razu. Dobra, ziomek. Nara, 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 nara. Miło było mi cię poznać, ale... No było miło, ale się skończyło. Dobra, wskakujemy tutaj już na drabinkę i lecimy do następnych typków. Mamy już tutaj dwa zabicia, what the fuck. Jest dobrze, jest dobrze, tylko... Kurczę, mamy słabe uzbrojenie. Ten typek, widzę, tutaj się na nas już szykuje. On nam pokazuje sojusz. Nie, ja nie chcę mieć sojuszu na razie na odcinkach. Na razie na odcinkach takiego czegoś nie robię. A no właśnie, szykuje się też seria z widzami, lecz na razie tego jeszcze nie będę robił. Też tak na 50 subów, więc musicie się, ziomeczki, postarać, musicie polecić mój kanał znajomym, żeby więcej was wbijało. Ponieważ no, jeszcze nie będę narzekał, że jest was mało, ale... Bo jest was mało, bo na razie 13 subskrypcji to nie jest... To są w ogóle nie ludzie. O, o, dobra, dostał typek. Jakiś... Tutaj... Typek, co on kombinuje? Dobra, znowu spadł. Lecz nie wiem, co ten typek kombinuje. Znowu on tam jest. Ej, co on zrobił? Oh the fuck, oh the fuck, oh the fuck. Dobra, jemy szybko refa, jemy szybko refa.
Okej, my tutaj... Okej, dobra, jesteśmy. Szybko, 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 szybko. Jemy kolejnego refa, jemy kolejnego refa. Regeneruj się HP, regeneruj się HP. Zjem sobie jeszcze jednego refa. Tak, na ostudzenie, dobra. Tutaj ten typek jest tutaj. Więc ja mu zrobię... Dobra, nara, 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 nara. Nara, typek. Zlecisz? Dobra, kolejny... O, rozleciał się, dobrze, super, nice. Rozleciał? Tak, rozleciał, dobrze. Przepraszam was, troszeczkę miałem malutkie lagi. Tak mi się troszeczkę zaciął komputer. I takie lagusie miałem, malusie. Dobra, zostaliśmy we trzech jeszcze na ręce. Ta ręka nam bardzo dobrze poszła, więc... O, the fuck! Nope, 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 nope. Nope. No niestety nam się nie udało. A więc widzimy się w drugiej ręce. Okej, ziomeczki, także jesteśmy już na drugiej ręce dzisiejszego odcinka. Tak, Arnek będzie 3, jednak zdecydowałem, że Arnek będzie 3, ponieważ no dzisiaj mi się tak za długo nie chce odcinka robić takiego bardzo długiego, ponieważ, ponieważ tyle, no, ponieważ. Dobra. Tutaj sobie zbieramy itemki. Dużo jest budulca, strasznie dużo jest budulca. Okej. Kolejne itemy do budowania. Blok złota. Można by z tego zrobić koksa. Koksa z jednego bloku złota. Teraz to dowaliłem. Teraz to ja jestem... Ja pierdzielę, gdzie jest moja perła? Gdzie jest moja perła? Ej, na serio. Czy jestem taki nieogarek, czy żem gdzieś perłę zgubił? Ja pierdzielę, co to ma być? What the hell? Teraz to już nawet killa nie będzie. O, jest perła. No co to jest? Ktoś mnie troluje, czy na serio, czy co? Nara, gnom. Nara, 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 Tesco. Tesco, dobra, nara. Wow! Wow, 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 wow. 2 kile naraz. No kurczę, musiał się wylogować. Ja chciałem killa, ale dobra, mniejsza o to. Było widoczne, jak go zabijałem. On po prostu relognął, po prostu. Po prostu typek siedzi pod tym. No normalnie ja jestem ślepy czy jaki. Typek, chodź tu. On się tu... No co to... Co do kartofla? What the fuck? Ej, smuda, no normalne to jest... Parę na mnie troluje. Nara, ziom. Nara, nara, nara. Przykro mi. Ten typek, on był chyba tam, no nie? Zaraz sprawdzę kompasem. O! Co to ma być? <clears throat> What the fuck?
Wygram, wygrałem! Okej, widzimy się w następnej. Okej, ziomeczki, także jesteśmy już na ostatniej arence dzisiejszego odcinka. Tak, ostatnia arenka. Ostatnia wygrana. Przydałoby się, tak, dwie arenki wygrane. Fajnie. Na poprzedniej bardzo dobrze poszło. Zakończyliśmy to z 4 killami i wygraną. I kurczę, i zaraz zedniemy. Please, can you please me, please help me, help, help, help. Help. Co, jakiś raz coś tam? Myślałem, że gość dostał bana za reklamę. Jakoś nikt nie dostaje bana za reklamę. Tipeczgę. <gasps> Co my mamy? Super Ninja, what the fuck? Zabiliśmy gościa z Super Ninją. No nie no. GGWP. GGAWP. Został ostatni. Okej, Super Ninja. Easy win, easy win. Okej, ziomeczki, to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zalajkujcie, dajcie komentarz i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Cześć!